Cześć, witajcie na kanale Świat oczami Chomika. Dziś ostrzegam, będzie to bardzo, bardzo luźny film i nagrywany w nie najlepszych warunkach, ponieważ jest już wieczór i jest strasznie słabe światło, dlatego muszę nagrywać z lampą. Jest tutaj mój cień, widzicie mnie. I tak, chciałam wam powiedzieć taką rzecz, ponieważ bardzo, bardzo dużo osób pytało się mnie, czy będą vlogmasy. Naprawdę trzy czwarte ostatnich moich wiadomości właśnie dotyczyły vlogmasów. Ja od razu mówię, codziennie w grudniu, czyli takich typowych vlogmasów nie dam rady nagrywać, po prostu nawet nie wyrabiam się za bardzo z takimi filmami tam rzadszymi, a co dopiero codziennie. Więc od razu mówię, takich vlogmasów nie będzie, ale będą co jakieś tam kilka dni, tydzień, tak naprzemiennie też jeśli chodzi o kanały. Dzisiaj właśnie będzie taki pierwszy vlogmas, bardziej taka właśnie zapowiedź i właśnie jest to na kanale Świat oczami Chomika, później będzie na Króliku, też tam powiem trochę, no bo tam są też inne osoby, wiadomo. I nie będą to jakieś tematyczne filmy, będą to naprawdę luźne, luźne takie ala vlogi, coś tam, co się u mnie dzieje. Też nawet, wiecie, tutaj gadam teraz i nic nie widzicie, więc już Wam pokazuję. Stworzyłam taki kalendarz adwentowy dla zwierzaków. Będziecie się pewnie śmiali, ja sama się z tego śmieję, co ja zrobiłam. Ale jest to taki zwykły kalendarz, nie jest on nigdzie kupiony, więc go nigdzie nie kupicie, zrobiłam go sama. Jest on jeszcze w folii, bo działałam tutaj od dołu. Są tam same takie rzeczy naturalne, zero syfów, e, tak jak to w innych kalendarzach dla zwierzaków, dlatego nie chciałam kupować, bo po prostu wiedziałam, że nie będę dawała tych rzeczy. E, I są tutaj rzeczy, które może jeść chomik i królik, czyli jakieś warzywa, owoce, no takie rzeczy. Więc nie ma tutaj typowo dla chomika, typowo dla królika, dlatego będę nagrywała tak różnie naprzemiennie, bo nie pamiętam co gdzie było, dlatego że nie wkładałam od góry, tylko od dołu. I w każdym vlogmasie będę otwierała jedno okienko i zwierzak, którego, na którym kanale będzie ten film, będzie jadł to co tam jest. No wiadomo, tak jak działają kalendarze adwentowe. Ja się też cieszę, bo wszystkie czekoladki z tego mogłam zjeść. I naprawdę, no, to jest wielki plus. Więc może najpierw odpakuję. Mówię, u mnie się też jakoś bardzo dużo nie dzieje, szczególnie teraz, tutaj, można powiedzieć, że na tym kanale, ponieważ bardziej są królikowe akcje ostatnio. Będę miała właśnie teraz drugiego królika, jadę po niego jutro. Czyli no dla Was to dzisiaj pewnie wstawię ten film. No, to na to nie zwracam uwagi, tak, bo to było tutaj. O. Wstawię ten film na pewno z jednodniowym bądź dwudniowym opóźnieniem, w zależności od tego, jak tam się będę wyrabiać. Zaraz idę na tenisa, więc się muszę uwijać. Szukamy pierwszego okienka, wy już pewnie widzicie. O, tu jest. Dobra, ja to otworzę. Zaraz tutaj Harry'ego, bo on jest teraz aktywny. Jest już wieczór. Co tu mamy? O, akurat trafił na coś, na za czym za bardzo nie przepada. Jest to korzeń lubczyku.
Widzicie, niestety dużo się tutaj nie mieściło tych rzeczy, ponieważ są takie płytkie te otwory, no ale jest dwa kawałki korzenia lubczyku. On jest ze zwierzęcego paśnika ziołowego i Tuptuś uwielbia. No Harry jest bardzo wybredny niestety. Bardzo, uwierzcie mi. Więc teraz go tutaj przyniosę i sobie zje. Dobra, mam już tutaj małą myszeczkę moją. Widzicie? Go teraz wypuszczę tutaj. Uwaga, Haruś, uwaga, uwaga! Mój drogi kolego. Chodź, ja wiem, że ty <laughs> nie lubisz za bardzo. Ale wiecie co? Nie, no Haruś to nie jest tym typem, że zje od razu, jak mu się poda. E, Tuptuś to by od razu napadł i w ogóle chciał jeszcze więcej. No, ale Haruś, jak widzicie, no tutaj powącha sobie i raczej nie ten. Włożę mu to po prostu do jego samli. Sam sobie na pewno to zje, bo on to jednak znika to, ale w dłuższym czasie niż inne niektóre rzeczy. E, tutaj jeszcze go sobie możecie zobaczyć. Dobra, Harusia jego nagrodę już schowałam, więc pierwsze okienko mamy zjedzone. Ja tego kalendarza nie mogę niestety postawić pionowo, tylko musi leżeć, bo tak go skonstruowałam. Trudno. I jeszcze raz mówię, te filmy będą naprawdę takie, będą tematyczne, ani nic, dlatego nie będę ich nagrywała jakoś bardzo dużo, bo byście się po prostu zanudzili i będą one się pojawiały tak rzadziej trochę. Dobra, ja się już muszę spakować na tenisa, będę trochę Wam też nagrywała, co ja porabiam, no bo jednak Harry w dzień to raczej śpi, a więc żebyście się tak nie nudzili, to będę nagrywała Wam też trochę z mojego życia. I zobaczcie, co za syfiarz. Tak wyglądają miski Harry'ego po dniu całym. I dzisiaj mu dawałam już porcję jedzonka, już sobie tam wybrał, co trzeba. No dlatego dzisiaj nie dostanie, bo pamiętajcie, że chomików nie należy przekarmiać. Dla dżungarka, ogólnie dla karłowatych, jedna łyżeczka karmy dziennie, a dla mm, syryjskich jedna łyżka dziennie. Ej, serio, ja nie wierzę w tego chomika. Piasek też wymieniałam dzisiaj i jest już tak nabrudzone, więc będę miała dzisiaj też do wymienienia jeszcze raz. Naprawdę to jest rzadko, żeby wymieniać dwa razy dziennie piasek. No tak, on się położył teraz spać. Czy przed chwilką biegał na kołowrotku. I wybaczcie mi za jakość tego nagrania i ogólnie moich nagrań, nie wszystkie są najgorsze, ale większość tak. Ale już niedługo, w tym tygodniu yy, planuję zakup nowego laptopa. Będę miała pewnie nowy program do montażu oraz yy, nowy aparat i jeszcze jakieś oświetlenie, myślałam. Więc mam nadzieję, że jakość filmu się poprawi. Na pewno się poprawi, ale to z czasem, bo też ja muszę się nauczyć yy, korzystać z tych rzeczy po prostu i ogarnąć je. Ale jestem taką osobą, że jak ja czegoś nie ogarnę, to będę ogarniać, dopóki nie ogarnę. <laughs> Więc nie odpuszczę i postaram się, żeby ta jakość nowa wleciała jak najszybciej, żebym jak najszybciej nauczyła się korzystać z tych wszystkich sprzętów, bo w tym momencie wszystko jest takie naprawdę słabe. No jedyne co, to kupiłam nowy mikrofon, tam jakieś programy sobie poogarniałam yy, dźwiękowe.
Więc też może dźwięk w niektórych filmach będzie lepszy, ale nie mówię tutaj o takim, bo ten nie nagrywam z mikrofonu. Ja powiem wam, że wcześniej Harry naprawdę uwielbiał spać w tym domku, takim tutaj, schowanym, a teraz śpi sobie um, albo tutaj gdzieś, albo tam. Więc no tak mu się to zmienia. Tutaj zazdrośnik, który był czesany i ma teraz taką <laughs> trochę dziurę. No ale to jest normalne, jak królik linieje, też się nie przerażajcie. Yy, jejku, strasznie słaba ta jakość. Aż mi wstyd, naprawdę. I ja, jak jadę na tenisa, zawsze sobie zabieram, no coś takiego jak taką torbę, wiecie, taką materiałową. Uwielbiam te torby, są według mnie tak wielofunkcyjne, tak przydatne, więc jeśli nie macie, to polecam. To akurat kupiłam w H and M-ie. Bardzo tanio, jakieś tam pięć sześć złotych, więc e, fajny zakup. Zależy oczywiście, czy lubicie takie rzeczy, bo jeśli nie, no to wiadomo, że nie. Ale ja sobie biorę wodę, telefon, rakietę. Hmm, właśnie. Muszę wam powiedzieć coś śmiesznego, taką sytuację ostatnią moją. E, grałam sobie, grałam w tenisa i złamałam rakietę. A nie odbiłam jakoś mocno, po prostu grałam normalnie i złamałam rakietę, więc teraz nie mam rakiety, ale tam jest dużo, więc mi pożyczą i dopóki nie będę miała jakiejś nowej. No więc po prostu świetnie. Nagrywam na tą torbę, bo nie mam na co. Ale generalnie nie wiem, czy wy też tak macie, ale ja na przykład jak idę do szkoły, to muszę mieć ustalony jakiś cel tego dnia. Na przykład, że muszę napisać jakąś kartkówkę, bo później będę miała ją zalegającą i w ogóle. I jeśli nie mam takiego celu, to mam problem, żeby wstać do szkoły, naprawdę. I to ja to się spóźniam, a to nie idę i w ogóle słabo. I mam na sobie moje królicze kapetki i tak jestem cała w sierści. Sorry za to, no ale wiecie, tuptuś biały. A mam czarne spodnie. I one mają takie omyczki i uszy. I możecie dostać pepkę, jakby ktoś był zainteresowany, za bodajże dwadzieścia pięć złotych. Uwielbiam je, są naprawdę cieplutkie i takie fajne, długie. Ja lubię takie właśnie kapcie. I bardzo, bardzo miło mi się w nich chodzi. Ojejku, to światło to jest jakieś masakra. O panie, nawet okna otworzyć się nie da. Zobaczcie, ile śniegu. Pierwszy raz dotykam śniegu w tym roku. O, śnieg. Fajnie. Serio. Ja nienawidzę zimy bez śniegu, bo jest tak zimno, a nie ma tej zimy. Ejku, ale fajnie. Jest to tak dużo. To nie widać tam, ale jest dużo. Stwierdziłam, że w takich nudnych filmach, jakich, jakim jest ten, podpowiadam też na jakieś pytania wasze. Więc jak wrócę do domu mm, z tenisa, to właśnie odpowiem na jakieś trzy pytania mniej więcej, wasze takie najczęściej zadawane, wybrane z ostatnich filmów. Oraz przyszykujemy jedzonko, będziemy szykować, bo to jednak, no wiecie, żeby jakoś urozmaicić te filmy. E, tylko jedzonka nie będę dawała Harry'emu dzisiaj, bo dzisiaj już mu dawałam, jak wam mówiłam. To dam mu jutro, przyszykujemy mu jedzonko na jutro rano.
I zazwyczaj daję jedzenie chomikowi wieczorem, tak jak on się robi aktywny, ale teraz jakoś mi się to zmieniło w przeciągu ostatnich dwóch dni, więc teraz wypada na rano. Ale to też nie jest, wiecie, jakaś tam wielka reguła, bo on cały czas ma dostęp do ziół, bo ma je w ściółce, a w spiżarni ma zapasy, więc na luzie. I ja jestem wielką słodyczomaniaczką, jem cały czas słodycze i jem sobie teraz taką czekoladę. Ale powiem wam, że mi nie smakuje, jest chyba jedyna czekolada z Milki, która mi nie za bardzo smakuje, bo nie lubię tego smaku jogurtowego, tak psuje smak czekolady. Zjadłam już jej dużo, no wiadomo, jak mam coś, to jem, <laughs> ale generalnie mm, średnia jak dla mnie. A ja ostatnio sobie zdałam sprawę, że jestem uzależniona od jedzenia. Autentycznie. Jem tak dużo, że to się w głowie nie mieści. Hejka, w tym momencie jest około dwunasta w nocy i ja do Was się odzywam teraz. Odezwałam się wcześniej, ale mi się nie nagrało. Wyszło tak, że mi się nie nagrało, więc nagrałam jeszcze raz. Haruś już wariuje, bo on chce wyjść. Ja zawsze go właśnie mniej więcej o tej godzinie wyjmuję na łóżko i się z nim bawię. W ogóle nie mogę ustawić, ale dobra. Mam tutaj miseczkę czystą, do której zaraz mu damy jedzonka. No i ja właśnie zawsze go biorę wieczorem na łóżko i sobie tam biega. No tak się z nim jakby bawię w ten sposób. Muszę mu jeszcze za chwilkę wymienić ten piasek, bo nabrudził dzisiaj, nie wiem jak, a on tak strasznie nabrudził. Naprawdę dzisiaj rano mu wszystko czyściłam. No ale bywa. <laughs> Zaraz e, przygotujemy e, jedzonko dla Harry'ego na jutro rano oczywiście, tak jak mówiłam wcześniej. E, I przy okazji może jak będę też szykowała, no to odpowiadam na jakieś pytania, takie najczęściej zadawane. Okej, nagrywam z lampą, no bo Harry'ego już nie ma, wiadomo, a po oczach jest bardzo niezdrowo świecić. Więc jest miseczka. Ja będę nakładała jedzonko, wam tylko mówiła, co nakładam i przy okazji odpowiem na pytania. Bardzo, bardzo często występowało pytanie odnośnie drugiego chomika. Tutaj nałożę teraz karmę miksyramy dla dżungarków. Jedną taką łyżeczkę. Więc odnośnie tego drugiego chomika, wiecie co? Ja mm, także w sumie będę na pewno miała drugiego chomika, czy to teraz, czy to później, ale bardzo dużo jest innych rzeczy, o których wy nie wiecie. Nie macie pojęcia w ogóle. Yy, więc dlatego no tak wam jest też łatwiej powiedzieć, że a mówiłaś, że będziesz miała, ale naprawdę no nie wiecie wszystkiego, co się dzieje w moim życiu i no ja po prostu chcę zrobić to rozsądnie. Jeśli wiem, że będę mogła, będę miała czas, wezmę tego drugiego chomika, zaadoptuję go. Jeśli stwierdzę, że nie mam czasu, to nie. I nie chcę po prostu, żeby chomik na tym cierpiał i to jest właśnie podstawowa rzecz. Jeżeli wiecie, że nie jesteście gotowi na to, żeby przyjąć chomika, to go nie bierzcie. Poczekajcie, przygotujcie się, bo go po prostu nie bierzcie. Bo czemu jest winien chomik, który nie wie, do kogo trafia, nie może sobie wybrać tej osoby, no i później jest jak jest.
Dlatego jest to naprawdę podstawa przed każdym jakimkolwiek zwierzakiem. Zastanówcie się najpierw kilka razy i przemyślcie pewne kwestie. Na przykład weterynarz to nie jest tania sprawa. W tym momencie ja będę miała trzy króliki niedługo, no za jakiś czas. Chomik e, wydaje się, że to jest takie tanie i w ogóle małe zwierzątko, ale uwierzcie mi, że jak zachoruje, to e, koszty są liczone w tysiącach. Teraz nałożę babkę lancetowatą zwierzęcego paśnika ziołowego, ale się świeci, w sensie lampa mocno daje. I ogólnie to uwielbia Harry i Tuptuś, uwielbiają. Wiadomo, ja ziół nie daję dużo do miski, nie zdziwcie się, ale on ma w ściółce bardzo dużo ziół, dlatego nie chcę tutaj jakoś też bez sensu po prostu. Pytania, a bardziej też takie, można powiedzieć, chwalenie się kupnem zwierząt w sklepach zoologicznych. E, bardzo jest też tego dużo, dlatego ja nagram w ogóle osobny film, dlaczego nie powinno się kupować zwierząt w sklepach zoologicznych, więc zerujmy sobie tutaj komentarze na ten temat. Po prostu na-, chcę nagrać taki film, mam w planach. Myślę, że nagram jeden, który po prostu wstawię na dwa kanały, żeby dużo osób go zobaczyło, bo jest to ważna, ważna kwestia. Teraz damy trochę mieszanki warzywnej z Lily Farm. I właśnie będę chciała to poruszyć na pewno na kanale, na sto procent. Nie wiem jeszcze kiedy, ale ten. I właśnie, jeszcze miałam powiedzieć jedną rzecz, y, odnośnie mojego zalegania jakby w filmach, w sensie, że nie wstawiam ich w ogóle na czas i z bardzo dużym opóźnieniem. I ja już nagrywałam film, w który zobaczycie za jakiś czas dopiero, w którym tłumaczyłam to trochę, ale po prostu nie mam, nie mam czasu w tym momencie. Yy, mam szkołę. Teraz kwiat nagietka, zwierzęcy paśnik ziołowy. Mam szkołę, y, która wymaga ode mnie bardzo dużo czasu, plus mam ogólnie dużo obowiązków, nawet nie związanych ze szkołą. Siedzę, żeby zmontować filmy, ja siedzę po nocach i to nie jest tak, że ja sobie w tygodniu zajmuję tam godzinkę, tylko ja w piątki zazwyczaj siedzę do jakiejś piątej i po prostu spędzam tą noc na montowaniu filmów, robieniu miniaturek i tak dalej. Więc naprawdę bardzo dużo czasu to też pochłania, więc nie jestem w stanie tak bardzo, bardzo na bieżąco wstawiać wszystkich filmów. Mam nadzieję, że mnie zrozumiecie i nie będziecie mieli tego za złe, że często filmy pojawiały się z opóźnieniem. Teraz już tak raczej nie będzie, bo nie chcę nagrywać tak dużo na zapas, bo jestem osobą bardzo zmienną i nie lubię tego u siebie wręcz. Po prostu zmienia się u mnie wszystko radykalnie w przeciągu nawet dwóch tygodni, moje światopoglądy i w ogóle wszystko. Więc jestem dziwna i nie chcę Wam <laughs> tego jakby przekazywać wszystkiego. Więc wolę nagrywać filmy na bieżąco, bo później nie nadążam z dopiskami. A to jednak nie tak, a to jednak nie tak, a to jednak nie tak. Dobra, damy jeszcze liść porzeczki ze zwierzęcego paśnika ziołowego. Ja tu mam takie oznaczenia, no wiecie, Z P Z to jest zwierzęcy paśnik ziołowy, mega, mega jest to. Liść porzeczki akurat już teraz nie mają, ale będą mieli na pewno za jakiś czas. No i dla Harry'ego takie mniejsze, bo to on tak sobie nie radzi z tymi dużymi. O, wiecie, o, to dla Tuptusia są te większe.
Ok, i jeszcze damy... Wiecie, ja codziennie daję co innego. Ten, mm, dieta chomika powinna być urozmaicona. W sumie tak samo jak i królika. Dlatego mam tam kilkanaście rodzajów, rodzajów. Nie wiem. <laughs> Tu jest liść truskawki. O. Mm, również zwierzęcy paśnik ziołowy. W sumie większość ziół mam zwierzęcego paśnika ziołowego, bo są naprawdę świetne i opłaca się również bardzo, bardzo cenowo, bo starcza wam naprawdę na bardzo długo, a cena jest y, mała w porównaniu do tej jakości, w ogóle naprawdę świetne są. Teraz słuchajcie, myślę, że nie będę przesadzała, no taka normalna kolacja, zazwyczaj właśnie mu dawałam wieczorem, ale teraz jest tak przestawiony. W ogóle tak mam piżamkę w króliki. Może zauważyliście, może nie. Więc to niech sobie stoi na półeczce. W górze mam te wszystkie zioła i ogólnie rzeczy jedzeniowe na takim regale, więc trochę to śmiesznie wygląda, jak ktoś tak wchodzi, nie wie. Tutaj to zostawiam tą miseczkę. I nie chcę wam też tak gadać nie wiadomo o czym, bo nie chcę was zanudzać jakoś bardzo, chociaż wiem, że zanudzam, <laughs> ale nie jakoś bardzo przynajmniej. I jeszcze a, też było pytanie odnośnie moich kolejnych zamówień na Hipciu. Ja generalnie średnio lubię już robić zamówienia na Hipciu, ponieważ i tak nie kupuję już takich ziół paczkowanych typu Herbal Pets. W ogóle Herbal Pets nie lubię ziół bardzo, ale no i Farm i tak dalej, ponieważ mam teraz właśnie z paśnika, które są świetne. E, więc, ale myślę, że zrobię zamówienie, jeśli Harry'emu się skończy mikserama, bo chcę kupić mimo wszystko takie zioła, których nie ma w paśniku. Mm, plus właśnie karma. Jeszcze chciałam kilka drewnianych rzeczy, tam sobie w sumie wypisałam, co potrzebuję, piasek i takie tam, wiecie. Więc no takie zamówienie będzie za jakiś czas, ale no kiedy się Harry'emu skończy, wiedzieliście sami ile było tego, więc e, no wtedy zamówię. I jeszcze pytaliście, czy czemu mi się już skończyły pomysły na filmy. Mi się wcale nie skończyły pomysły, tylko jak wam mówiłam wcześniej, po prostu miałam bardzo mało czasu na nagrywanie, montowanie ich. A pomysły mam, mam cały zeszyt, tam notes, gdzie wszystko sobie zapisuję, jak mi coś wpadnie do głowy i chcę je realizować powoli, powoli, ale realizować. Cały czas coś tam mi wpada, wypada, <laughs> czasem też się tak zdarza. Więc jeszcze powiem Wam tylko o tym, że jeżeli chcecie być bardziej na bieżąco z naszymi sprawami, takimi, wiecie, no moich zwierząt po prostu, to możecie wpaść na grupę na Facebooku. Link oczywiście jest w opisie, nazywa się Świat oczami Chomika i Królika, wszystko jest tam razem. Tam znajdziecie odpowiedzi na wszystkie pytania. Możecie też mnie tam mm, znaleźć, jeśli byście chcieli o coś zapytać bardziej prywatnie, ale na grupie każdy służy pomocą, więc możecie pytać o co chcecie. No i mówię, tam będziecie też na pewno bardziej na bieżąco. Dobra, więc jeszcze raz sorki za nudę. O, widzę, że Harry pochlapał tutaj nieźle. Mm, no sorki za nudę, ale no tak to wyglądał pierwszy vlogmas niezbyt zachęcająco. Ale no, <laughs> mam nadzieję, że nie będziecie źli na to. Więc jeśli mimo wszystko Wam się chociaż trochę podobał, no to zostawcie tą łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał, żeby móc oglądać nowe filmy. I widzimy się w kolejnym. Pa, pa!